Witam serdecznie moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku będzie kolekcja Tops Madge tak sezon obecny 2022-2023. Chciałbym Wam zaprezentować dotychczasowo zebrane e, karty limitowane, ekskluzywne, krystale. Tutaj mamy Game Changery. Zaprezentować również album, co w środku, ale zanim zacznę, chciałbym Wam wszystkim, moi kochani, podziękować za życzenia, które dostałem, dostanę dzisiaj jeszcze. Obchodzę dzisiaj 40 urodziny, moi kochani, czwórka z przodu. No, jak widzicie, jestem już dość starym kolekcjonerem. Zacząłem w 2007, teraz mamy rok 2022, czyli już 15 lat zbierania, kolekcjonowania. Także zacząłem w wieku 25 lat, teraz mam 40, także chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za życzenia na Facebooku, Messengerze, Whatsappie, tutaj na YouTubie i w wielu innych miejscach. No a teraz zaczynamy, moi kochani, prezentację. Najpierw może tutaj karty, te ekskluzywne limitki i tak dalej, a później album sobie otworzymy. Jeżeli chodzi, moi kochani, o karty... Game Changery, w sumie z tego co kojarzę, 9 albo 10 jest tych Game Changerów. Tutaj tego nie ma na czegliście. W każdym razie ja mam na ten moment trzech. Kevin De Bruyne, Leroy Zane i Bernardo Silva. Jestem w trakcie załatwiania kolejnych, także w najbliższym czasie mam nadzieję, że uda się zdobyć je. Następnie mieliśmy z dużych puszek karty limitowane po 4 sztuki. Była puszka Commander i tutaj mamy takich zawodników jak Zule, Marquinhos, Rudiger i Van Dijk. Czterech topowych obrońców. Następnie mamy playmakerów i tutaj jest Kevin De Bruyne, Luka Modric, Nkunku i Jao Felix. Następnie finishery, czyli napastnicy, a tam wcześniej mieliśmy pomocników: Bape, Benzema, Hurricane i Robert Lewandowski. I czwarty zestaw, czyli mamy złote, złotych takich dzieciaków: Wonderkit, Wirtz, Bellingham, Kamawinga i Foden. Czyli to jest zestaw Limitek. Z dużych puszek. Jeżeli chodzi o małe, to mieliśmy również cztery, i mamy tutaj takich zawodników jak Leon Gorecka, Messi, Pedri, Halant. Następnie mamy tutaj, moi kochani, dwie karty Rewards Exclusive, jedna i druga. Jeżeli chodzi o krystale z Milano, to na ten moment mam Leao. I Teo Hernandeza jest załatwiony, zarezerwowany. Tonali, pozostałych poszukuje. Następnie mieliśmy tutaj limitki, moi kochani, z Festiw kalendarza. I mamy takich sześć tutaj limitek: Legenda Andrea Pirlo, następnie Toni Cross, Gianluigi Donnarumma Alfonso Davis, Hatrick Hero. Erling Haaland i Christopher Nkunku dodatkowo mieliśmy kilka takich insertów jak Styler Mbappe Enforcer Rice Stopper Manuel Neuer i teraz cztery bazóweczki Emil Forsberg Joe Gomez Sadio Mane i Denis Zakaria następnie mamy tutaj limitki zwykłe. Była jedna blue i jest to Luis Diaz. Następnie już mieliśmy od 1 do 27 karty limitowane te zwykłe. I tutaj jest Alexander Arnold. Następnie z dwójką Vinicius, trójka Mares, czwórka Torres, piątka Son, szóstki moi drodzy nie mam. Siódemka Jadon Sancho, ósemka Bowen.

z Milano Leao, Inter Brozowicz z Juventusu Chiesa, z Romy Zaniolo, Celtic Makis i Kent z Rangersów. Czyli brakują trzy limitki normalne do zakończenia tej edycji. Następnie, moi kochani, udało mi się trafić dwa autografy z Kennethem Taylor'em i Riadem Marezem, tutaj ten autograf jest limitowany na 25, 20 trafiłem, i jest jeszcze tutaj Sergio Busquets z takim logiem Ligi Mistrzów, że zwyciężył właśnie Ligę Mistrzów, ten zawodnik. Co dalej? Mamy tutaj karty Shield, czyli te proporczyki typowe, i tutaj tacy zawodnicy jak Otawio, Tonali, Nkunku, Isak, Fati, Guerreiro, Rodrigo de Paul, Sterling, Lautaro Martinez, Alexander Arnold, Tavernier, Gorecka, Goncalves, Torres, a tutaj mam jeszcze raz Tonaliego, tutaj też Diabli powtóreczka, Tadic i Fekir. Czyli

Chrome, Jeżeli chodzi o karty chrom, to mamy tutaj: Donnarumma, Oblaka, Aribo, Ojera Delicht, Anderson, Nunes, Wirz, Moreno, Turnbull, Olmo, Malen, Christensen, Leao, Martins, Davis. Darwin Nunez i Gerard Moreno. Ile takich kart? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Czyli brakują dwie karty z chroma. A więc powolutku kończymy, moi kochani, tą edycję. Zerknijmy jeszcze do środka, do albumu, co tutaj jest potrzebne. Jeżeli chodzi o Chelsea, to jest komplecik. Manchester City również cały. Podobnie Liverpool, West Ham, Tottenham, Arsenal, Manchester United, Real, Barcelona, Atletico, Paris Saint-Germain, Bayern, Borussia, Bayer Leverkusen, Lipsk, Ajax, PSV Eindhoven, Benfica, Real Betis. Real Sociedad, Villarreal, Porto, Sporting, Monaco, Milan, Inter, Juventus, Lazio, Roma, Celtic i Rangersi. Czyli jest komplecik do tego momentu. Jeżeli chodzi o karty Next Gen, to brakuje mi tutaj jedna karta z Borussii Dortmund. Tak jest komplecik. Z Legend mam wszystkie dziewięć. Man of the Match też jest komplet. Wszystkie karty. Klub 100 również. Tutaj mamy Black Age Edition, komplecik 9. Z kart Heritage, tu jest komplet 9. Tutaj brakuje jedna, druga, trzecia. I to by było na tyle, moi drodzy. Czyli trzy karty Heritage brakują i jedna Next Gen, czyli cztery karty do. Zakończenia albumu. A więc, coraz bliżej, moi kochani, końca. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się zdobyć wszystko i wtedy zrobimy kompletną, już szczegółową prezentację wszystkich kart. Także z mojej strony, moi kochani, to wszystko. Dziękuję, że mogę również z Wami świętować ten mój szczególny dzień urodzin 40. Także jeszcze raz serdeczne dzięki za życzenia. Pozdrawiam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!